Czajnikowy kropka p l. Dobra herbata.
Jak napić się tak sproszkowanej, drobnej yerby? Nie każda bombilla sobie z tym poradzi. Już za chwilę, po czołówce, zobaczycie, jak zrobić yerba mate po brazylijsku, używając bomby i porongo. Zostańcie z nami.
When you're sad and blue and everything is putting you down, you know the world keeps spinning around. You know you're not alone.
Witam Was bardzo serdecznie. Dziś zajmiemy się yerba mate po brazylijsku, chimarrao. Jest to yerba, która jest bardzo drobna, bardzo pylasta. E, może się kojarzyć, przynajmniej mi się kojarzy z maczą, herbatą japońską. Pyłek, po prostu pyłek. To jest yerba mate, która tak jak zwykła despalada, ma około siedemdziesiąt procent liści i trzydzieści procent badyli. Tyle, że te liście są zmielone praktycznie na taką mączkę, pyłek. Wielu nie ceni sobie pyłu w yerbie, ponieważ raz, że trudno się pije, dwa, smak jest dziwny, trzy, bardzo jest mocna i bogata w kofeinę. Tutaj natomiast w Brazylii właśnie bardzo sobie to cenią wszyscy. Zauważyć trzeba, że yerba mate ma troszeczkę łagodniejszy smak wtedy dzięki temu pyłowi, ale jest bardziej pobudzająca, bardziej bogata właśnie we wszystkie składniki, ponieważ no, wypijamy bardzo taki zawiesinowaty napar. No i picie tego jest naprawdę trudne. Nie da się tego wypić normalną bombiją, próbowałem kilka razy. Trzeba użyć specjalnej bomby. Do tego jest w ogóle osobny zestaw. Może widzieliście już tego typu naczynie. To nie jest może jakiś taki bardzo, powiedzmy, typowy przykład tego naczynka. Ono często jest robione też z tykwy. Jak pamiętacie, zwykła kalebasa to jest takie jabłuszko, a same dzbaniwo kalebasowe przypomina gruszkę. Więc obcina się górę, mamy kalebasę, no i mamy tą drugą część w kształcie kielicha. I to jest właśnie często wykorzystywane do przygotowania naczynia zwanego porongo i ono ma często nóżki. To jest taka wersja drewniana obszyta skórą i te nóżki są w ten sposób e, zrobione. No, częściej jednak spotyka się tykwowy kielich na takich trzech e, śmiesznych drucianych nóżkach. E, Dlaczego te nóżki mają znaczenie? To jest istotne, ponieważ e, w pewnym momencie należy trzymać e, naczynie pod kątem czterdziestu pięciu stopni i na tych nóżkach można je po prostu od razu tak ustawić i ono się nie przewraca. No tutaj będziemy musieli to jednak trzymać w ręce, ale innego nie mieliśmy. I bomba, czyli bombilla, robi wrażenie. Długa, grubaśna i <laughs> bardzo dziwny element filtrujący. Ona zawsze jest taka płaska, dwustronnie dziurkowana, dziurki są malutkie, ona sama jest dość duża, często nie, nie wchodzi w ogóle do do kalebasy. Musicie zwrócić na to uwagę. Jeśli na przykład wybieracie sobie bombiję i chcecie kupić sobie zwykły zestaw do yerby, ale podoba Wam się ta bombilla, musicie sprawdzić, czy ona przejdzie przez szyjkę, przez otwór właśnie w kalebasie, ponieważ no, jest naprawdę duża. W porównywaniu z innymi bombijami jest spora, dlatego kształt kielicha ułatwia to i możemy tutaj spokojnie pić. Sam ten sprzęt to nie wszystko. Nie można się napić po prostu tak, od tak zalewając chimarrao. Tutaj jest niezbędny jeszcze szereg czynności i zabiegów, dzięki którym będzie to w ogóle możliwe, ponieważ nawet taka bomba zaklei się tym pyłem, jeśli zrobimy to nieumiejętnie. No tak jakbyście przez słomkę pili beton. <laughs> Nie do wypicia. A żeby cieszyć się właśnie tym przyjemnym, łagodniejszym nieco smakiem i bardzo pobudzającym naparem, na początek do naczynia wsypujemy yerbę. To jest bardzo pylasta yerba, dlatego gdy wsypiemy jej sporo, to naprawdę będzie jej sporo, ponieważ przestrzeni między liśćmi praktycznie nie ma. Niemniej sypie się dużo. Sypiemy tutaj, no <laughs> ile kto wytrzyma, ale generalnie powinno się właśnie wsypać nawet, nawet takie trzy, trzy czwarte naczynia. Co jest teraz bardzo ważne, zwróćcie na to uwagę. Przykrywamy naczynie z yerbą taką podkładką korkową, czy czymkolwiek innym. Może być talerzyk, spodek, cokolwiek. Chodzi o to, że teraz musimy strząsnąć tą jer-, tę yerbę tutaj na bok. Można nawet potrząchać nią trochę w ten sposób, dzięki temu pył przesunie się na dół, czyli na tę korkową podkładkę, a gałązki pójdą do góry. To jeszcze bardziej ułatwi picie. W każdym razie ważne, żeby utworzyć taki kopczyk z boku i trzymamy i potrząsamy pod kątem czterdziestu pięciu stopni. Teraz powinno nam się to udać zdjąć i mamy taki efekt. Nie możemy teraz tego postawić, ponieważ ten stosik nam się sypie z powrotem na dół. Wlewamy teraz wodę, bardzo ostrożnie, żeby nie spłukać tego kopczyka całego. I w ten sposób musimy zaczekać dwie trzy minutki. Nastawiamy stoper. Chodzi o to, że ten stosik musi wpić całą tą wodę i się nią skleić, scementować, aby został w tej pozycji, kiedy postawimy ją z powrotem do pionu. Dzięki temu nie zasypie nam to bomby, gdy już ją tam włożymy. Także na razie można tym lekko poruszać, żeby troszeczkę przyspieszyć ten proces wsiąkania, ale ważne, żeby no nie, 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 nie spłukało się to na dół, żeby nie zrobiła się warstwa błocka na dole. To po prostu musi tak zostać.
Jak widać, woda praktycznie w całości wsiąknęła w yerbę i teraz możemy spokojnie postawić ją do pionu i nasz stosik kopczyk się nie przewraca. Co robimy dalej? Teraz już dość prosto. Zalewamy wodą, oczywiście woda jak na yerbę zawsze, około osiemdziesiąt stopni lub mniej. Zalewamy po prostu do pełna. I teraz kolejna już bardziej trudna sprawa. Bombę wkładamy w to wolne miejsce tam. Ważne, żeby zatkać wlot palcem. I wkładamy ją w ten sposób. Po prostu ją tu wbijamy. I teraz istotne, lekko przekręcamy i kładziemy na boku. W ten sposób. I gotowe do picia. Wyśmienita. Bardzo ją lubię. Ona ma taki smak, każdemu się to z czymś innym kojarzy. Słuchajcie, no znacie smak yerba mate. E, musicie wiedzieć, że chimarrao ma zupełnie inny smak, mimo że to też jest yerba. E, nie ma tej, tego dymnego posmaku, nie jest tak cierpka, ma bardziej taki świeży, liściasty smak. E, spotkałem się z opiniami, że przypomina e, pokrzywę czy jakieś zioła. Mnie osobiście kojarzy się to z liściami czereśni. Kiedy jako dziecko zbierałem czereśnie, bardzo pachniały mi te liście, gdy siedziałem wysoko na drzewie. I to było moje pierwsze skojarzenie. Po prostu zapach czereśniowego liścia, takiego świeżego, rosnącego. Uzupełnianie wody w naczyniu to już żadna filozofia. Po prostu w wolne miejsce dolewamy. Staramy się nie lać po tym kopczyku, żeby go nie spłukać. Kiedy on się zsypie na dół i rozjedzie, no to zapcha nawet najlepszą bombę. Tu zwróćcie uwagę, te wszystkie rzeczy, które wykonałem, są raczej dość istotne, ponieważ tak pije się ją najłatwiej. Ale eksperymentujcie, próbujcie. No, już poznałem parę osób, którym się udało to pić w zupełnie inne kosmiczne sposoby. Najważniejsze, żebyście mogli się cieszyć wspaniałym smakiem chimarrao i naprawdę warto skosztować, bo no, będziecie zaskoczeni. Nawet stary yerbiarz jak ja, gdy pierwszy raz się napiłem tego chimarrao, to stwierdziłem, niesamowite, to jest yerba? Naprawdę pyszne. To tyle, co na temat chimarrao. Do zobaczenia w kolejnych naszych odcinkach i na naszej stronie czajnikowy kropka p l.
'Cause all the bad is gone, just sing this song, you'll never ever be alone. So shine, shine, shine. You know the world keeps spinning, know the world keeps spinning around, spinning around.